Mam piętnaście lat, a moje życie rozpadło się sześć miesięcy temu, kiedy mój tata postanowił przeprowadzić się do Karoliny, kobiety, z którą zdradzał moją mamę przez cały rok. Jakby to nie było wystarczająco trudne, Karolina ma trzynastoletnie bliźniaczki, Zosię i Nadię, które zdają się być zachwycone nową, rodzinną fuzją. Zgodnie z ustaleniami muszę odwiedzać ich co drugi weekend. Mam jedną zasadę. Zostaję w swoim pokoju i wychodzę tylko na posiłki. Niestety, bliźniaczki uważają to za wyzwanie. Ciągle pukają do moich drzwi, prosząc, żebym dołączyła do ich tiktokowych tańców albo rodzinnych gier planszowych. Nie odpowiadam. Zakładam słuchawki, włączam muzykę i ignoruję je. Wczoraj Zosia wsunęła pod drzwi kartkę z prośbą, żebym dołączyła do ich wielkiego rodzinnego trendu na TikToku. Kiedy się nie pojawiłam, tata wpadł do mojego pokoju i zaczął grozić, że zabierze mi telefon, jeśli nie zacznę się bardziej starać z nowymi siostrami. Spojrzałam mu prosto w oczy i powiedziałam: zabierz go. Wolę nie mieć telefonu, niż udawać, że jesteśmy jedną wielką, szczęśliwą rodziną. Wyraz na jego twarzy, coś pomiędzy zranieniem a złością, prawie sprawił, że poczułam się winna. Prawie. Mama mówi, że dla własnego dobra powinnam spróbować się otworzyć, ale ona tego nie rozumie. Za każdym razem, gdy widzę te bliźniaczki śmiejące się z moim tatą i kręcące TikToki w salonie, przypominam sobie, jak rozwalił naszą rodzinę na kawałki. To nie jest coś, co można naprawić kilkoma wesołymi wideo.